Pokój i dobro, kochani. Dziś jest siedemnasta niedziela zwykła, dwudziestego siódmego lipca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w Ewangelii jeden z uczniów spotkał Pana Jezusa, który właśnie wracał od modlitwy. Być może Jezus wyglądał jakoś niezwykle, być może był jakiś rozpromieniony, w końcu rozmawiał z Ojcem. I dlatego poprosił Jezusa: Panie, naucz nas modlić się. A Jezus? A Jezus odwołał się do relacji, ponieważ modlitwa jest niczym innym jak relacją. Niektórzy mówią, że modlitwa jest to rozmowa z Bogiem. Być może niektórzy używają jakiejś innej jeszcze definicji modlitwy. Natomiast modlitwa to jest po prostu relacja, ale specjalna relacja. Relacja, która nie jest formalną, ale jest bardzo przyjacielską, jest taką ojcowsko-synowską. Jezus mówi, kiedy modlicie się, to mówcie Ojcze. Pomińcie wszystkie tytuły. W Starym Testamencie Izraelici zwracali się do Pana Boga w sposób bardzo taki dostojny, mówiąc El Shaddai, Elohim, Adonai i różnymi ty- tytułami. Natomiast On mówi, kiedy modlicie się, mówcie Ojcze, a właściwie kochany tato. Jezus uczy modlitwy, że modlitwa jest relacją. Wprawdzie podaje schemat modlitwy, mówi: Ojcze, niech się święci Twoje imię. Czyli zanim jeszcze poproszę o cokolwiek, to najpierw Twoje imię niech będzie uwielbione, a więc najpierw uwielbienie. Poza tym mówi, bądź wola Twoja, czyli zanim poproszę Cię o cokolwiek, to chcę, żeby Twoja wola się spełniła. Dlatego przedkładam Twoje królestwo i Twoją wolę i Twoją chwałę ponad to, o co zamierzam Cię prosić. Kochani, w dzisiejszym pierwszym czytaniu Abraham targuje się z Panem Bogiem, wstawia się za Sodomem. Mówi: Panie, wiem o tym, że chcesz zniszczyć Sodomę. Prawdopodobnie zasługują na to, bo jest tam wielu grzeszników. Ale jeśli będzie tam pięćdziesięciu, czy przez wzgląd na tych pięćdziesięciu nie okażesz swojego miłosierdzia i nie oszczędzisz tego miasta? A gdyby zabrakło pięciu i byłoby czterdziestu pięciu, czy nie zniszczysz? Nie zniszczę. A jeśli będzie trzydziestu, nie zniszczysz? Nie zniszczę. A dwudziestu też nie zniszczę. A więc on w sposób taki bardzo wytrwały modli się, nie daje za wygraną. I również kiedy my rozmawiamy z Ojcem, powinniśmy dialogować z Nim. Nie tylko przedstawiać swoje prośby, ale również słuchać tego, co Pan Bóg ma do powiedzenia, by Jego wola była na pierwszym miejscu. Również Pan Jezus, mówiąc o modlitwie, odwołuje się do relacji przyjacielskiej. Przyjaciel dla tamtych ludzi to ktoś bardzo ważny. Gość to ktoś bardzo ważny. Jeśli ktoś nie udzieliłby pomocy, nie udzieliłby gościny jakiemuś podróżnemu, to tak jakby odmówił samemu Panu Bogu.
I również kiedy Jezus wprowadza, mówiąc o modlitwie, wprowadza tutaj przyjaźń, tę relację właśnie do określenia modlitwy, mówi, że ta być może relacja nie do końca jest doskonała. Jednak poprzez wytrwałość w naszych prośbach ten przyjaciel może jednak być wysłuchany. Również Pan Bóg jest dla nas dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć, sześć dni w roku. Pan Bóg po prostu jest dostępny od zaraz. Gdybyśmy na przykład mm, chcieli spotkać się z Panem Bogiem, skontaktować się z Nim, a byłyby godziny urzędowania, myślę, że nie byłoby to zbyt korzystne dla nas, dlatego że w każdym momencie możemy potrzebować Bożej pomocy, Bożej interwencji. Pan Bóg jest dla nas dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, zawsze i wszędzie. Kochani, czasem kiedy prowadzę jakieś rekolekcje do dzieciaków, to używam często, mówiąc o modlitwie, takiego eksponatu. Biorę po prostu telefon komórkowy i mówię, słuchajcie, zadzwonimy teraz do nieba, co wy na to? I wszyscy tak, oczywiście. Ja mówię, tylko zapomniałem tele- numeru kierunkowego. Jaki jest numer do nieba? I dzieci próbują tam wymyślać. I ja mówię, to ja wam teraz powiem, jaki jest numer kierunkowy do nieba. Uwaga, zapamiętajcie, bo powiem to tylko raz. I oczywiście dzieciaki słuchają, chcą zapamiętać, może nawet niektórzy chcą spisać. I wtedy mówię, otóż numer telefonu do nieba jest następujący. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I w tym momencie jesteśmy połączeni automatycznie z niebem. Możemy rozmawiać o każdej porze dnia i nocy. Są darmowe minuty. Pan Bóg zawsze słucha, nigdy nie jest zajęty. Zawsze po prostu jest gotowy do tego, żeby nas wysłuchać. Niewątpliwie, kochani, taką osobą, która najbardziej jakoś tak imponuje, jeśli chodzi o wytrwałą modlitwę, to jest oczywiście święta Monika, która modliła się przez całe swoje życie o nawrócenie swojego męża i swojego syna Augustyna. I co? I wymodliła właśnie poprzez taką głęboką, szczerą i wytrwałą modlitwę. Jeżeli w twoim sercu jest jakaś prośba i bardzo ci na niej zależy, oczywiście powinieneś skonfrontować, czy jest to wola Boga Ojca. Mów najpierw, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Później dopiero przejdź do Twojej prośby. Jeśli ona jest zgodna z wolą Pana Boga, to w sposób wytrwały proś o nią, a wówczas na pewno otrzymasz.
Dzisiaj są moje imieniny Anny. Przyszło do mnie dwoje moich kochanych, najdroższych dzieci. Wcześniej był Krzysio, młodszy syn, wziął mnie na wycieczkę, wózkiem zawiózł na spacer. A teraz przyjechał mój starszy syn Piotr. Przywiózł mi owieczkę zielonego pastwiska, prześliczną.
I dużo słodkości. Nie wiem, kiedy zjem te słodkości.
Dasz radę. <laughs>
Dam radę.
To co, pozdrawiamy wszystkich
Pozdrawiamy wszystkich, którzy nas oglądają. Amen.
i na zakończenie przekażę Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.
Szczęść Boże, papa.